Kontynuujemy zadania z kinematyki ruchu złożonego i spróbujemy zrobić następujące zadanie. Mamy wyznaczyć prędkość i przyspieszenie punktu A dla dowolnej chwili czasu dla układu podanego na rysunku poniżej. Punkt A porusza się po krawędzi płyty z prędkością w równą 3b razy t kwadrat. Płyta natomiast obraca się dookoła punktu O ze stałym przyspieszeniem kątowym epsilon 0, a w chwili początkowej trójkątna płyta była nieruchoma, a punkt A znajdował się w położeniu A0, czyli tutaj w narożniku tej trójkątnej płyty. Co tu mamy ciekawego w tym zadaniu? No, że prędkość mamy daną taką funkcją 3b razy t kwadrat, b to jest jakiś współczynnik, a t to jest oczywiście czas i tutaj mamy czas do kwadratu, co od razu podpowiada nam, że nie jest to ani ruch jednostajny, bo wtedy prędkość byłaby stała, ani nie jest to ruch jednostajnie przyspieszony, bo wtedy byśmy mieli tu po prostu t, a tutaj mamy t w kwadracie. Ale zacznijmy to zadanie od zastanowienia się, co będzie tutaj ruchem unoszenia, a co będzie ruchem względnym. No i tutaj ruchem unoszenia będzie oczywiście ruch tej trójkątnej płyty i jest to ruch obrotowy w naszym zadaniu. A co będzie ruchem względnym? No ruchem względnym będzie oczywiście ruch punktu A i jest to ruch po krawędzi, a krawędź jest tutaj ma postać linii prostej, czyli ruchem względnym będzie prostoliniowy ruch punktu A. Jeżeli to już mamy ustalone, to możemy przejść do rozwiązywania zadania, czyli i tak jak do tej pory zaczniemy od obliczenia prędkości. I pamiętamy, że prędkość bezwzględna w ruchu złożonym dla punktu A to będzie suma prędkości w ruchu względnym oraz prędkości w ruchu unoszenia. Jeżeli chodzi o prędkość w ruchu względnym, to już chwilę o niej mówiliśmy i mamy podane w zadaniu, że jest ona równa 3b razy t do kwadratu. I to mieliśmy dane. A jeżeli chodzi o prędkość w ruchu unoszenia, no to żeby ją wyznaczyć, musimy zastanowić się, jaką prędkość miałby punkt A, gdyby był sztywno związany z płytą.
A że jest to ruch obrotowy, to będziemy potrzebować promienia, na jakim obraca się punkt A, a środek obrotu mamy w punkcie O, czyli prędkość kątowa, to prędkość unoszenia to będzie prędkość kątowa. Tu nie mamy jeszcze przyjętego oznaczenia, to wprowadzimy sobie może omega 0, żeby nam się indeksy zgadzały z epsilonem. Będziemy mieć prędkość kątową omega 0 razy odcinek OA. No i o ile prędkość względną mieliśmy tutaj podaną, to prędkość unoszenia musimy policzyć i ani omegi 0 na razie nie znamy, ani odcinka OA. Więc zobaczmy, jak policzyć omega 0. Mamy podane przyspieszenie kątowe płyty, które jest stałe, czyli mamy ruch płyty jest jednostajnie przyspieszony, to od razu możemy z pamięci skorzystać ze wzoru na prędkość w ruchu jednostajnie przyspieszonym, czyli jest to przyspieszenie, u nas przyspieszenie kątowe razy czas, no i plus prędkość początkowa, ale w zadaniu mamy powiedziane, że w chwili początkowej trójkątna płyta była nieruchoma, czyli no, nie poruszała się, nie obracała się, więc prędkość początkowa była równa 0. No to mamy znalezioną prędkość kątową płyty. A odcinek OA jak znajdziemy? No myślę, że tutaj już część z Was zauważyła, że odcinek OA jest przeciwprostokątną trójkąta prostokątnego, więc skorzystamy tutaj najlepiej z twierdzenia Pitagorasa. I możemy zapisać, że odcinek OA to będzie równy a kwadrat dodać, no i tutaj ten drugi bok, ta druga przyprostokątna, ona tu będzie zmieniać swoją długość w czasie w miarę jak punkt A będzie się przemieszczać. No i to będzie właśnie ten odcinek A0A, który już tutaj dla nas na rysunku jest oznaczony przez S, no czyli właśnie tą drogę czy przemieszczenie, jakie pokonuje punkt A. To może już skorzystajmy z tego oznaczenia na rysunku S, czyli OA to będzie A kwadrat dodać S kwadrat, oczywiście pod pierwiastkiem. No to jak znajdziemy teraz drogę S? Tutaj mamy pewną zagwozdkę, bo prędkość, jaką mamy podaną, to nie jest, tak, nie mamy ruchu jednostajnie przyspieszonego czy ruchu jednostajnego, więc musimy skorzystać z takich ogólnych zależności między przemieszczeniem, prędkością a przyspieszeniem. I tutaj sobie musimy przypomnieć, że jeżeli chcemy policzyć prędkość, to prędkość mówi nam, jak zmienia się położenie w czasie i liczymy ją z najogólniejszej zależności jako pochodną przemieszczenia czy drogi po czasie, a będzie to dla nas informacja, że my potrzebujemy tutaj obliczenie w drugą stronę zrobić, czyli drogę możemy policzyć jako całkę z prędkości po czasie. I z takiej zależności sobie teraz spróbujemy skorzystać. Czyli droga S będzie równa całce z prędkości względnej po czasie i jest to równa całka i tutaj sobie podstawiamy 3 razy b razy t kwadrat i po dt. No, całka na szczęście nie trafiła nam się trudna. 3 razy b to są stałe, które możemy wyciągnąć przed całkę. Zostaje nam całka z t kwadrat, a to będzie 1 trzecia t do trzeciej i jeszcze plus stała całkowania c. I teraz jak znajdziemy stałą całkowania? No, z warunków początkowych zazwyczaj to robimy. Może tutaj znowu tak na marginesie sobie zapiszemy, że w chwili początkowej, czyli dla t równego 0, ta nasza droga była równa 0, bo punkt A znajdował się w punkcie A0, czyli długość odcinka S była wtedy równa 0. I jak korzystamy z tego warunku początkowego? No podstawiamy do tego, co tutaj obliczyliśmy, a obliczyliśmy, że S to się równa 3b razy 1 trzecia t do trzeciej plus c, czyli tak naprawdę jakbyśmy chcieli to sobie podstawić, to byśmy dostali, że 0, czyli ta droga jest równa 3 razy b razy 1 druga, no i nasz czas też jest równy 0, czyli t podstawiamy 0 do trzeciej plus c. No i tutaj już widzimy, że z tego nam wychodzi, że to, co mnożymy przez 0, to niestety wszystko będzie 0, czyli wyszło nam, że 0 jest równa ta nasza stała całkowania. Czyli ostatecznie możemy zapisać, że S to jest równe 3b razy 1 trzecia. No tu w sumie to trójkę z 1 trzecią możemy od razu skrócić, czyli dostaniemy, że droga to jest równe, czy odcinek S jest równy b razy t do trzeciej. Ok, znaleźliśmy drogę S, to znaczy, że poznaliśmy odcinek OA, wcześniej policzyliśmy omega 0, czyli znamy już wartość, długość wektora prędkości unoszenia. No to teraz spróbujmy narysować sobie jeszcze ten wektor, a potem dodać go z wektorem prędkości względnej, żeby dostać wartość prędkości punktu A w ruchu bezwzględnym. No to prędkość w ruchu obrotowym, prędkość punktu w ruchu obrotowym jest zawsze prostopadła do promienia i skierowana zgodnie z omegą, czyli prostopadła i skierowana będzie tak, jak tutaj wynika z przyjętego kierunku obrotu, więc tak możemy to sobie narysować i to będzie wektor naszej prędkości unoszenia. Ten wektor prędkości względnej tu był zaznaczony od początku, ale może go jeszcze poprawię innym kolorem, żebyśmy go tutaj dobrze widzieli. O, to jest nasz wektor prędkości względnej.
Chcemy teraz dodać do siebie te dwa wektory i już wiemy, że znamy już równanie, które nam pomoże dodać dwa wektory, jeżeli poznamy kąt między nimi. To na razie przyjmijmy, że tu jest jakiś kąt alfa, a za chwilę zajmiemy się jego wyznaczeniem. W takim wypadku, jeżeli chodzi o dodanie dwóch wektorów do siebie i kiedy znamy kąt między nimi, to korzystamy z tej zależności, która jest podobna do twierdzenia kosinusów, tylko tam się pojawia plus i tak właściwie to wykorzystujemy też inny kąt. Czyli, przepraszam, tutaj nie wektor A, tylko samą długość tego wektora nas interesuje. Czyli to się będzie równać u kwadrat dodać w kwadrat dodać 2u razy w razy kosinus przyjętego kąta alfa i to wszystko pod pierwiastkiem. I zostaje nam ostatnie pytanie, ile wynosi kąt alfa? No, spójrzmy na ten rysunek. Jeżeli pamiętamy te kąty o ramionach wzajemnie prostopadłych, to możemy zauważyć, że tutaj też będziemy mieć kąt alfa. I no, spróbujmy napisać, czemu w takim razie jest równy kosinus kąta alfa. Już mamy go tutaj ładnie wpisany w trójkąt prostokątny, więc nie powinno być z tym problemu. Kosinus alfa w naszym wypadku to będzie odcinek A, stosunek długości odcinka A do długości odcinka OA. A ten odcinek OA wcześniej sobie policzyliśmy, A było dane, więc mamy kosinus alfa, no to znamy już wartość prędkości względnej W. A teraz możemy przejść w takim razie do obliczania przyspieszenia. I przypominamy sobie, że przyspieszenie punktu A w ruchu bezwzględnym wynikające z ruchu złożonego to jest suma przyspieszenia w ruchu względnym, przyspieszenia w ruchu unoszenia i przyspieszenia Coriolisa. Co możemy powiedzieć teraz o przyspieszeniu w ruchu względnym? Ruch względny jest ruchem prostoliniowym, czyli będziemy mieć tylko tą składową zgodną z kierunkiem ruchu, którą nazywamy styczną albo styczną do toru ruchu. I znowuż nie możemy skorzystać z jakichś gotowych zależności, tylko z tych zależności ogólnych, o których sobie wcześniej przypomnieliśmy, gdzie powiedzieliśmy, że Pochodna z przemieszczenia w czasie to jest prędkość, a z kolei przemieszczenie mówi nam, jak szybko zmienia się prędkość w czasie i liczymy to jako pochodną prędkości po czasie. Tak? Najbardziej podstawowe zależności tutaj kinematyczne. Może tutaj dopiszemy, że to jest to przyspieszenie względne jeszcze. W takim razie możemy policzyć nasze przyspieszenie względne jako pochodną z prędkości, która była równa 3 razy b razy t do kwadratu. I tutaj znowu 3b to są stałe parametry, które możemy wyciągnąć przed pochodną i zostaje nam pochodna z t kwadrat, czyli to jest równe 2 razy t. Czyli ostatecznie dostaniemy 6 razy b razy t do kwadratu. Taka jest, razy t już nie do kwadratu, tylko t. I takie jest nasze przyspieszenie, czyli w naszym zadaniu przyspieszenie, możemy zauważyć, zmienia się liniowo w czasie. Tak? Liniowo w czasie narasta przyspieszenie względne. To teraz przejdźmy do przyspieszenia unoszenia. Ruch unoszenia jest ruchem obrotowym, czyli w przyspieszeniu unoszenia możemy wyróżnić dwie składowe. Składową unoszenia normalną i styczną. Jeżeli chodzi o przyspieszenie unoszenia normalne, to korzystamy ze standardowych wzorów, czyli jest to prędkość kątowa w naszym ruchu unoszenia, czyli omega 0 kwadrat razy odległość od środka obrotu, czyli odcinek OA, który już wcześniej policzyliśmy, a przyspieszenie unoszenia styczne to będzie przyspieszenie kątowe epsilon 0 i razy odcinek OA. Czyli te składowe też już mamy znalezione. To zostaje nam jeszcze przyspieszenie Coriolisa. I tutaj znowu dla przypomnienia przyspieszenie Coriolisa liczymy jako, czy wektor tego przyspieszenia jest wynikiem podwojonego iloczynu wektorowego, gdzie mnożymy ze sobą prędkość kątową w ruchu unoszenia i prędkość w ruchu względnym. Jeżeli chcemy policzyć samą długość tego wektora, to będzie to 2 razy omega 0 razy w razy sinus kąta pomiędzy tymi wektorami omega 0 i w. Ok, omega 0 w już znamy, to brakuje nam jeszcze tego kąta. To wróćmy do rysunku i tutaj mamy tylko łuczkiem na razie zaznaczone omega 0, w którą stronę ta płyta się obraca, a jak skorzystamy z reguły prawej dłoni, czyli cztery palce zawijamy tak jak ten łuczek pokazuje, wyciągnięty kciuk wskaże nam do góry i wskazuje nam kierunek, a właściwie zwrot tego wektora omega 0 i moglibyśmy sobie takim oznaczeniem tutaj wektor omega 0 zaznaczyć, czyli jest on pionowy do powierzchni rysunku i skierowany w naszą stronę. A jeżeli jest pionowy do powierzchni, do płaszczyzny rysunku, to jest też pionowy do wektora prędkości względnej. To znaczy, że kąt pomiędzy tymi wektorami w radianach będzie równy pi drugich, a jest to w stopniach 90 stopni. A sinus kąta 90 stopni to jest równy 1. Czyli nasze przyspieszenie Coriolisa jest równe po prostu 2 omega 0 razy W. Ok, to w takim razie policzyliśmy sobie składowe przyspieszenia. Pozostaje nam je jeszcze do siebie dodać. Czyli ostatecznie to przyspieszenie punktu A będzie sumą następujących składowych: przyspieszenia względnego, przyspieszenia unoszenia normalnego, przyspieszenia unoszenia stycznego i przyspieszenia Coriolisa. Skopiujemy sobie tutaj rysunek i spróbujemy na nim teraz te wszystkie składowe zaznaczyć, żebyśmy później spróbowali je geometrycznie dodać. Ok. No to spróbujmy je zaznaczyć. Przyspieszenie względne no będzie skierowane tak jak i prędkość względna, bo tu mamy ruch prostoliniowy, czyli tak możemy sobie zaznaczyć. O, tu chyba Państwo możecie teraz nie widzieć. O. Przyspieszenie względne styczne, albo możemy samo oznaczyć tylko jako względne. Ok. No to teraz możemy zaznaczyć przyspieszenia unoszenia. No już ruch unoszenia jest ruchem obrotowym. I jeżeli chcemy zaznaczyć dla takiego ruchu przyspieszenie normalne, to ono jest zawsze skierowane do środka obrotu. Ok. To spróbujemy tu zaznaczyć. Czyli ono będzie skierowane wzdłuż tego odcinka OA. Ja tutaj narysuję to trochę obok, żeby było to w miarę czytelne. Przyspieszenie unoszenia normalne, a przyspieszenie unoszenia styczne będzie prostopadłe do tego promienia, do odcinka OA i skierowane tak jak epsilon pokazuje, czyli u nas w prawą stronę.
Będzie przyspieszenie unoszenia styczne. I zostało nam jeszcze przyspieszenie Coriolisa. Teraz przypominamy sobie te reguły albo korkociągu, albo prawej dłoni. Tu jeszcze dla przypomnienia zaznaczę, że ten wektor prędkości omega 0 jest skierowany do nas. To jeżeli chcielibyśmy skorzystać z tej reguły korkociągu, no to pionowy wektor omega 0 próbujemy położyć na tym wektorze prędkości względnej i obracamy go, zastanawiamy się, w którą stronę wtedy się obraca ta rączka i jakby się ten korkociąg wkręcał. No i mi wychodzi, że ten zwrot powinien tu być tego przyspieszenia pionowo do góry. Tu będziemy mieć przyspieszenie Coriolisa. Gdybyśmy chcieli to sprawdzić teraz regułą trzech palcy, to przypominam, palec wskazujący prawej dłoni ustawiamy tak, jak jest wektor omega. Palec środkowy ustawiamy tak, jak będzie prędkość względna i wyciągnięty kciuk powinien nam wskazać kierunek przyspieszenia Coriolisa i zdaje się, że tutaj się też wszystko zgadza. Sprawdźcie Państwo, czy z Waszą prawą dłonią też tak to dobrze wyjdzie. Ok, mamy zaznaczone cztery składowe i teraz musimy dodać do siebie te wektory. Oczywiście dodajemy je geometrycznie i tutaj wygodnie chyba będzie zrobić ten sposób, gdzie rzutujemy na dwa przyjęte kierunki. To przyjmijmy sobie może tutaj kierunek x poziomo i kierunek y pionowo i spróbujmy znaleźć sumy na poszczególne kierunki. Wcześniej liczyliśmy kąt alfa, który był tutaj. Tutaj też był kąt alfa i będzie jeszcze tutaj, co się nam teraz przyda. No dobrze, to spróbujmy zapisać, czemu jest równe to przyspieszenie punktu A. I oczywiście będziemy to wszystko pod pierwiastkiem i zacznijmy od tej składowej na oś x. I tu będziemy mieć na pewno przyspieszenie względne, dodać przyspieszenie unoszenia styczne, ale nie całe, tylko rzut, a ten rzut będzie równy, będzie razy cosinus kąta alfa. I musimy tu jeszcze zrzutować przyspieszenie unoszenia normalne i tu już będziemy mieć minus przyspieszenie unoszenia normalne, ale tym razem razy sinus kąta alfa. Ok, i mamy znalezioną składową na tą oś x przyjętą. To teraz jeszcze znajdźmy tą składową na y.
A tam będziemy mieć na pewno przyspieszenie Coriolisa plus składowa od przyspieszenia unoszenia stycznego. To będzie mieć przyspieszenie unoszenia styczne razy sinus kąta alfa i plus przyspieszenie unoszenia normalne, tym razem razy kosinus kąta alfa, to też do kwadratu i to wszystko zamykamy pod pierwiastkiem. To pierwsze wyrażenie, które zapisaliśmy pod pierwiastkiem, to jest ta składowa na oś x, a to drugie to jest składowa na oś y. I tym samym udało nam się znaleźć przyspieszenie punktu A w ruchu bezwzględnym wynikające z ruchu złożonego. I na tym zakończyliśmy zadanie.